Siemano ludziska, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym odcinku z United Eleven. Pytaliście o to, kiedy taki odcinek się pojawi, a więc na wasze życzenie jest, także mam nadzieję, że będziecie z niego zadowoleni, tym bardziej, że jak zawsze otwieramy paczki, kwota jaką przygotowałem to czterysta siedemdziesiąt pięć tysięcy monet, byłoby ich znacznie więcej, gdyby nie to, że czasami, no jeżeli mi się nudzi, jeżeli jestem poza domem i nie mam co robić, włączę sobie grę oczywiście poza domem, nie że na dworze, ale e, na przykład u dziewczyny, a ona w tym czasie tam zajmuje się swoimi sprawami, no to ja włączę sobie grę i mogę e, pootwierać paczki, zabić e, troszeczkę e, nudnego czasu, e, jaki się zdarza e, w oczekiwaniu na przykład na to, aż ona wyjdzie z łazienki. O! No to co, otwieramy paczki, e, paczki za dziewięć tysięcy, e, jeżeli chodzi o zawodników, których trafiłem. E, uuu, Falcao, czerwona karta. No, nie cieszyłbym się, gdybym go trafił. Dlaczego? Dlatego, że nie mam składu z Ligi Angielskiej i ktoś w komentarzu pytał mnie, dlaczego nie mam e, drugiego składu. No ale po co mi drugi skład? Trzeba by było w niego inwestować, bawić się. No i uwaga, pierwszy złoty zawodnik albo czerwony, kogo bym chciał? Kogoś z... E, skąd? No z Ligi Hiszpańskiej, najbardziej z Realu. Chociaż Realu nie lubię, e, ale szanuję jako klub. Po prostu najbardziej, najbliżej mi, o, że tak to ujmę, do złożenia składu z właśnie Realu Madryt. Chociaż ostatnio trafiłem Mascherano, no i, no i właśnie, trafiłem go w paczce, którą otrzymałem jako prezent, nie wiem czy świąteczny, czy jakoś tak. Trzy super albo cztery super gwiazdy miałem do wylosowania. No i wśród tych super gwiazd najlepszą kartą był właśnie Javier Mascherano. No ale składu z Barcelony również nie zbuduję, bo mam chyba tylko trzech zawodników, czyli brakowałoby mi ośmiu, a z Realu mi brakuje tylko trzech. No i najbardziej cieszyłbym się właśnie ze środkowego pomocnika ofensywnego, lewego pomocnika i napastnika. Tych właśnie zawodników mi brakuje, chociaż ewentualnie mógłbym trafić drugiego napastnika, tylko nie wiem, czy taki jest dostępny w, tutaj z Realu Madryt. Może jakiś młodzik jest do trafienia. No jeśli nie, to właśnie Ronaldo musiałby być na napadzie, a w jego miejsce lewe skrzydło musiałby ktoś inny okupywać. Tak to wygląda. Póki co połowa kwoty już przez nas wydana. Trafiliśmy jedną dobrą kartę, no i to naprawdę dobra karta, bo Benatia nie jest złym zawodnikiem, aczkolwiek tak jak już wam mówiłem, no niepasującym do koncepcji mojego składu. Miałem wcześniej dwóch czarnych Ribery, dwie czarne karty właśnie tego zawodnika, również z Bayernu Monachium. No może gdybym trafił Lewandowskiego, to zastanowiłbym się nad stworzeniem składu z Bundesligi, wtedy tworzyłbym Bayern Monachium, choć pewnie ciężko byłoby mi uzbierać wszystkich zawodników tego klubu, bo jak na razie trafiłem tylko dwa razy Ribery'ego, no i właśnie teraz Benatię. Tak mi się wydaje, że więcej graczy z Bayernu w moim klubie nie zagościło. To co? Lecimy sobie cały czas z otwieraniem tych paczek, sto tysięcy przed nami, a więc naprawdę szybko uciekają te monety. Za moment pokażę wam także, jak wygląda mój zespół, w którym, na którym miejscu jestem w lidze. No i co ciekawego działo się, kiedy po prostu nie nagrywałem w moim klubie, w, no i tak dalej, i tak dalej. Nie będę spoilerował, dlatego oglądajcie do końca, bo to już właśnie ostatnie paczki, w których chyba nie trafimy już e, żadnego świecącego się zawodnika. No niestety nie wystarczy nam na kolejną paczkę, więc to wszystko, jeśli chodzi o pack opening. Mój zespół to obecna ekipa, która wygląda tak. Ronaldo na chwilę obecną wchodzi z ławki rezerwowej. Nie wiem, czy również wtedy to się liczy jako rozegrane mecze, aby po prostu mieć lepszą jedność. Tak to się prezentuje właśnie w formie jedności. No i jak widzicie, mam sporo graczy z Realu Madryt, cała ławka rezerwowa, plus jeszcze chyba tutaj jest Illarramendi, którego no, no nie przepchnę, gdybym chciał, to bym może i mógł bez skojarzeń. Na środkową pomoc ofensywną, a dwoma defensywnymi raczej grać nie chcę. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej, gdybym miał pełne, pełne zgranie, właśnie tworząc zespół z jednego klubu. To tak prezentuje się właśnie skład, a przejdźmy do tabeli ligowej. No, mecze wczoraj ładnie wyglądały, bo sporo wygranych było, troszeczkę się to polepszyło, czwarte miejsce, byłem cały czas piąty, miałem stratę chyba trzydziestu punktów, ale jak widzicie, odrobiłem ją i nawet prześcigłem z dosyć znaczną przewagą mojego rywala. Polska liga rządzi w lidze, w której się znajduje, a jest to liga <laughs> no właśnie, zawodowa. Ekstraklasa, w której byłem już parę razy, no ale tam nie potrafię się utrzymać, muszę mieć to full zgrania, aby myśleć o tym, by tam coś osiągnąć. No to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej United Eleven, wiecie co robić, łapu-, łapkujcie. Zapraszam na mojego face'a, gdzie czasami dodaję screeny z tego, kogo trafiłem w grze, jeżeli tego nie nagrywam, i życzę wam czego miłego oglądania innych materiałów, na które was serdecznie zapraszam. Pa!